Cześć, moi drodzy. Tędy jadę, jak wybieram dłuższą drogę do domu. I, a, ja wiem, że nie powinienem się nagrywać, jak, jak prowadzę samochód, ale wiecie, jestem expert driver, nie? <laughs> Jak Rain Man. Wiecie, o kim mówię, nie? Patrzcie, jakie wyczucie. Nawet nie muszę się zatrzymywać. Super jest. Jedziemy dalej, słuchajcie. Nie wiem dlaczego. Ja sobie myślę, że to jest moje miasto, nie? Chociaż moim miastem jest Gdańsk. Tam się urodziłem, wychowałem i mieszkałem do dwudziestego siódmego roku życia i chciałbym dalej mieszkać. Znaczy, w tej chwili to jest prawie niemożliwe, tak? No, to musimy, wiecie, if you can't be with the one you love, honey, love the one you with. No nie? To tak to jest. I ze mną, i z Gdańskiem, i z Polską. A, słuchajcie, byłem odwiedzić. Nie? Ja na grobie moich rodziców płakałem, nie mogłem się powstrzymać. Są zdjęcia. Całą rodziną jesteśmy tam. To znaczy nie całą oczywiście, całą moją nową rodziną jesteśmy tam. I ja. I spójrzcie na nasze miny. Ja, ja nie wiem, jak to się robi, ale ja bym wam chciał to zdjęcie tam wstawić jako czołówkę do tego wideo. Coś we mnie weszło. Coś, wiecie, ja w tej chwili prowadzę samochód, ja nie chcę się, nie chcę się jakoś uzewnętrzniać, bo będę płakał i zale-, łzy zaleją mi oczy i będę stwarzał niebezpieczeństwo na drodze. Ale patrzcie, tutaj to są moje, tutaj ja mieszkam, ja tutaj żyję w tej chwili, no nie? W tym mieście. I wiecie, to jest bardzo ładne miasto. Naprawdę, Taylorsville jest super. Centralnie położone i a co by tutaj dużo gadać. Ładnie tu jest w Ameryce. Ładnie. Ale Nie podobają mi się faszystowskie rządy, nie? Ja już raz uciekałem z kraju. No nie? Z Polski. Jak wyjeżdżałem, to ojciec mówił, a może ty i dobrze robisz. Ja wiem raczej, że on tak nie myślał, nie? Ale tak jakby dawał mi wolną rękę w moich wyborach. Wiecie, źle wybrałem, nie? Źle wybrałem, bo trzeba było zostać. Jeszcze tylko dwa lata i to wszystko by się skończyło. A, a tak? No to zobaczcie, jak moje życie się potoczyło, nie? Tutaj wylądowałem. W tym miejscu. W przestrzeni i czasie. <laughs> No nie? A, tak jest, a nie inaczej. A. I wiecie, a i, żeby wam powiedzieć, to ja niczego nie żałuję, no nie? Absolutnie niczego. A. No. O, czekajcie, bo coś tutaj mruga. Ktoś chce przechodzić przez jezdnię. Także zatrzymamy się tutaj. Ja, no widzicie, a, tak fajnie, to, to zaraz przy kościele tutaj. Tak? Kościół? No, nieważne. W każdym razie podoba mi się tutaj. No, w Ameryce. Nie, nie wszystko oczywiście. <laughs> Wiecie, te najbardziej fundamentalne sprawy to wykluczają Amerykę jako moją ojczyznę. No nie? Zresztą, jakbym nie kombinował, <clears throat> to moją ojczyzną jest Polska. Nie ma innej możliwości. Nie, nie, nie na darmo się pytają, nie, nationality, nie? No. Ach, słuchajcie, dojeżdżamy do Plymouth Elementary. Ja się tam zatrzymam i dopowiem wam więcej. Także w tej chwili trzymajcie się, moi drodzy, już za dwie minutki, już za minutkę piątek z Pankracym zacznie się kręcić. <laughs> A dzisiaj jest sobota. No dobra.